Witamy w BooBoom. Dziś kolejny fajny challenge. Kto narysuje najlepszy obrazek, ten dostanie nagrodę. Będzie fajnie, zostańcie z nami. Jak tu nudno. Może zrobimy coś ciekawszego. O czym ty mówisz? Rysowanie jest bardzo interesujące. A dziś nauczę was rysować.
Huh?
Wasza przesyłka.
Hey!
Ojej, jakie wielkie pudło.
Oh.
Dziękuję za zamówienie. Wow, czy ktoś wie, co jest w środku? Ja nie wiem. My też nie wiemy. Po co zgadywać? Zobaczmy, co tam jest. Wow, dziewczyny, spójrzcie na ten tort. Jest ogromny i na pewno pyszny. Wiem, zapomniałam. To mój tort, zamówiłam go. Przestań kłamać, to moje ciasto. Daj mi je. Nie, to nie jest twoje, to moje. Dziewczyny, zrozumcie, ten tort i tak trafi do mnie. Dziewczyny, przestańcie. Walka jest bez sensu. Mam inny pomysł. Smakołyk dostanie ta, która najładniej go narysuje. To będzie sprawiedliwe. Przygotowałem już pędzle specjalnie dla was.
Okay.
Jesteście gotowe? No to zaczynamy! Gdzie my jesteśmy? Widzicie tę czekoladową fontannę? Na pewno chcecie ją dostać. No, przypuśćmy, że tak. No to szybko otwierajcie farby, które leżą tuż przed wami. Widzimy, widzimy. To prawdziwa paleta do malowania. Wygląda bardzo fajnie. No, o tym właśnie mówię. Zapowiada się bardzo fajnie. Najważniejsze, żeby pięknie namalować. Jeśli jesteście gotowe, to zaczynamy. Hurra! Czekoladowa fontanna jest moja. Zobaczymy. Pozostaje tylko znaleźć brązowy kolor. Chyba go tu nie mam. A czym malują dziewczyny?
Huh?
A, to nie fair. Dlaczego one mają brązową farbę, a ja nie?
Aha.
Lola chyba nie będzie miała nic przeciwko. Będzie! Zabieraj ręce! Kurczę, no to co mam robić?
Hmm.
Wiem. Komu potrzebne są te wasze farby? Nie ma nic lepszego niż malowanie czekoladowej fontanny samą czekoladą. Mam odpowiedni kubek. To wszystko. Teraz mam już na pewno wygraną w kieszeni. Najważniejsze, żeby ładnie wszystko narysować. Ale ta czekolada tak pięknie pachnie.
Mam ochotę ją wypić. Jest taka dobra. Spróbuję. Mmm, jakie pyszne. Byłoby idealnie, gdybym dostała całą fontannę. Tak się najem tej czekolady. Czy ja wszystko wypiłam? O nie. Całkiem mnie poniosło. Czym mam teraz rysować? Może wystarczy mi czekolada, którą mam. To tam marudzi i przeszkadza mi rysować. To nie ja. Ja grzecznie maluję. Jestem w tym całkiem dobra.
Aha!
Jakie to będzie pyszne, gdy dostanę w swoje ręce całą tę czekoladę. Zjem ją bez zastanowienia. Mogę zrobić sobie czekoladowy raj. Dobrze, że mam talent artystyczny. Kurczę, twój rysunek jest naprawdę niezły i to mi się nie podoba. Muszę coś zrobić. Chcę wygrać tę czekoladę. Dobra, nikt mnie teraz nie powstrzyma. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Zobaczmy, co narysowałyście. Ej, kto pociął moją pracę? Kto to zrobił? To nie ja. Ja? Nie. W ogóle nie wiem, o co ci chodzi. Uważaj, bo ci wierzę. Co to za czekoladowy bohomas? Nie, Suzy, to się nie nadaje. Gloria, czy ty w ogóle potrafisz rysować? Nie widać tego po mojej wspaniałej pracy? Nie. A oto i nasz zwycięzca, czyli Lola. Ja? Naprawdę? Hurra, ale ekstra. Chodź do mnie po czekoladę. Wiedziałam, że wygram. To było oczywiste. Rozumiesz, Gloria? Przechwalasz się? No to masz. O nie! Biedna fontanna! Oj, to musiało boleć. Oczywiście, że boli. Poza tym jestem teraz cała w czekoladzie. To straszne. Wyglądasz, jakbyś była w czymś innym. Wow, co za niezwykłe markery. Jest ich cała masa, wyglądają fajnie. Przygotowałem je specjalnie dla was, a waszą nagrodą jest nowy iPhone. Aby go zdobyć, trzeba go bardzo ładnie narysować. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Powodzenia! Czas start! No to jedziemy. Jaki wybrać marker? Chyba nie potrafię ładnie narysować iPhone'a. Ale co jeśli trochę oszukam? Wszyscy i tak są zajęci, nikt nawet nie zwróci na mnie uwagi. Jedyne co zrobię, to wezmę sobie pudełko od tego iPhone'a. Właśnie na nim jest jego zdjęcie, więc je po prostu wytnę i nakleję na papier.
To przecież też rysunek. W dodatku naprawdę ładny. Gotowe. Mnie chyba też całkiem nieźle idzie. Najważniejsze, że wygląda bardzo podobnie do iPhone'a. Ojej, w porównaniu z rysunkiem Glorii mój to jakiś bohomas. <laughs> Naprawdę, to nie wypał. W ogóle nie umiesz rysować. Nie to co ja. Myślę, że w tej rundzie jestem najlepsza. Pozostało mi tylko dokończyć kilka drobnych szczegółów. Tak, to piękny iPhone. Dziewczyny, coś mi mówi, że wasz czas się kończy. Więc szybko pokażcie mi, co narysowałyście. O, Suzy, to wygląda bardzo podobnie. Dziękuję, starałam się. Ups. Co to jest? Oszukałaś nas? Tak, jak mogłaś. Co to za bazgroły, Lola? To okropne.
Hmm.
Wow, ale rysunek Glorii jest przeuroczy. Gratulacje, Gloria. iPhone jest twój. Hurra, hurra! Marzyłam o nowym telefonie. Mój się bardzo zestarzał. Dziewczyny, patrzcie, iPhone jest mój, a nie wasz. W dodatku jest złoty. Ej, co się stało z moim palcem? Czemu jest w czekoladzie? Czyżby?
Huh?
Zgadza się. To nie jest byle jaki iPhone. To czekolada. Ale ekstra. Nie dość, że fajne, to jeszcze pyszne. To może podzielisz się z nami? Nie, poradzę sobie bez was. Poza tym to jest zbyt smaczne, by się dzielić. Tak? Myślałam, że prawdziwi przyjaciele zawsze powinni się dzielić. Muszę dać ci nauczkę. I nawet wiem, jak to zrobić. No i jak ci teraz smakuje iPhone? Teraz to już tylko plama na rękach. Dlaczego to zrobiłaś? Chociaż, co za różnica? To wciąż ta sama czekolada.
Hmm.
Tym razem waszą nagrodą jest ten ogromny, soczysty i bardzo smaczny burger. Spójrzcie, jaki jest piękny. Wygląda bardzo apetycznie. A co powiecie na jego aromat? Daj go tutaj. Jeszcze za wcześnie. Najpierw weźcie to, co leży przed wami. W środku znajduje się masa kredek, którymi możecie rysować. Ojej, spójrzcie, jaki duży wybór. Ile tu kolorów. O tym właśnie mówiłem. No to co? Czas start! Czyli zaczynamy rysowanie. Jestem naprawdę głodna. Dlatego na pewno przydałby mi się burger. Szczególnie ten. Wygląda tak dobrze i soczyście. Jest na pewno pyszny. Chciałabym go zjeść jak najszybciej. Te wszystkie warzywa, bułkę, kotleta.
Marzę, żeby spróbować chociaż kawałeczek. A ty co tak siedzisz? Obudź się! Bu, obudź się! Czemu mnie straszysz? Widziałaś, co się stało z twoim rysunkiem? O nie, jak to? Trzeba być ostrożniejszą, tak jak ja. Patrz, mój rysunek jest taki ładny. Mój też. Staram się, bo bardzo chcę dostać burgera.
Okay.
Suzy ma paskudny rysunek, ale Loli jest bardzo fajny. Powiedziałabym, że nawet za bardzo. Dzięki, naprawdę długo się starałam. Widzę. O nie, co ja zrobiłam? Mój rysunek jest zniszczony. Wasz czas się skończył, pokażcie pracę. Nie chciałam, żeby to było takie wilgotne. To jest całkiem mokre, nie nadaje się. Wow, Lola, znowu mnie zadziwiasz. Dziękuję, starałam się jak mogłam. A u Glory znowu bohomas. Zwycięzca jest oczywisty. I ten soczysty burger trafia do Loli. Pogratulujmy jej wszyscy. Daj mi mojego burgera. Zjem go sama i nie podzielę się z nikim. Nawet nie macie co marzyć. Co za prędkość. Jakbyś nigdy nie jadła burgera. Jestem po prostu bardzo głodna. Tak, a teraz jesteś też naprawdę bardzo gruba. Co? Jak to? Tak jak obiecaliśmy, było dużo zabawy. Jeszcze więcej ekscytujących challenge'y zawsze znajdziecie na kanale BooBoom. Dlatego zostańcie z nami.